Adaptery kart radiowych firmy Proxima. Proxima spółka jawna jest niezależnym producentem urządzeń elektronicznych. Nazwy innych producentów automatyki bramowej zostały wymienione wyłącznie w celu informacyjnym, aby wyjaśnić przeznaczenie produktów firmy Proxima. Proxima wprowadziła na rynek adaptery kart radiowych, które umożliwiają zmianę odbiornika wewnętrznego w odbiornik zewnętrzny. W ofercie znajdują się adaptery dwu- oraz czterokanałowe dedykowane do kart S M X I, S M X I S lub O X I, adapter jednokanałowy do kart CAME Space i Atomo, adapter jednokanałowy kart F A A C, FIX i R C oraz adapter dwukanałowy kart Zomer. Przykład. Klient posiada dwie bramy. Napęd bramy garażowej jest firmy CAME i współpracuje z pilotami CAME Space, zaś napęd bramy wjazdowej jest firmy F A A C. Klient chciałby obsługiwać obydwie bramy za pomocą pilota CAME Space. Instalator, któremu zlecono wykonanie powyższej pracy, posiada w swoim magazynie niewykorzystaną kartę radiową CAME Space. Łącząc tę kartę z dedykowanym do niej adapterem firmy Proxima, powstaje zestaw, który można wykorzystać w napędzie F A A C poprzez podłączenie go pod wyjście na przycisk ręczny, co umożliwi obsługę napędu F A A C pilotami CAME Space. Więcej szczegółów na proxima kropka p l.